Cześć, siemanko, z tej strony Azuki, jest ze mną
Nie cześć, tylko Oliwia, dzień dobry.
Oliwia, tak? Tym razem dobrze. To jest
Cicho.
Tekkit.
To jest Tekkit. This is Tekkit.
Ale Antfarm też będzie. Ale to jest taka druga nasza wspólna.
Będzie. Jak naprawię mapę.
Tak, bo popsułem ją. Znaczy nie popsułem, strzała ją popsuła.
No, złą strzałą.
Tak, strzała demona popsuła nam mapę.
Bo było się nie bawić strzałą.
A ja mam 6 dyr... Ej, ja jestem głodny w ogóle.
Ja też mam dwa ten... Nie moja wina, że nie mogłeś się przywitać.
Dobra, aktualnie mamy problem z serwem. Znaczy to się naprawi, ja dzisiaj na... Kurwa. Ja się posiedzę na tym i naprawię.
To...
To jest... Mówić, że kupiliśmy serwa? Dobra, już powiedziałem.
<laughs> Boże.
Dobra, to... No. Teraz będziemy mieli gdzie nagrywać.
Ej, drzewo mi wcięło.
Sorry. Czekajcie, ja sobie ustawię. Wow, wow, wow.
Co ty robisz?
Video settings.
<clears throat>
Jasność.
A ja mam. Tak w ogóle to sobie wezmę tutaj zmienię. Bo to nie jest potrzebne.
Co?
Wolę na 3. O! Jaki lag! What the
Pozor. Ja znalazłem...
Wiesz, jakiego ja mam laga?
Wiesz, gdzie ty jesteś? Wykorzystam cię.
Ja mam takiego laga, że zaraz mi Minecrafta skraszuje. Czekaj. Ej, lol.
O lol, nie mogę podejść do ciebie.
O, dobra, odlagowało się, odlagowało się.
To nieźle. Gdzie idziemy? Ty jakąś górę tu podobno widziałeś.
W którą to stronę było?
Nie wiem. Oliwia widziała górę, ponieważ pół godziny się witaliśmy. Znaczy próbowałem wymyśleć, jak się przywitać z wami.
Gdzie się witał?
Cicho, bo ty nie chcesz się nigdy witać.
LOL! Bo nie lubię.
A nie lubisz, nie lubisz. Ale ty się żegnasz.
Nie.
Te odcinki będą 25-minutowe, 20 coś z czymś.
Powiem tak, klatkuje mi tak, że się zaraz, nie wiem.
Te odcinki będą takie 20-minutowe, 29, bo jak wrzucię, znaczy jak będzie 30.
Wiesz, ile FPS-ów miałam przed chwilą? 2!
Dasz mi powiedzieć!
Nie.
Pomogę. To będą takie odcinki, bo jak Oliwia coś popsuje, no to nie może ściągać filmików wyższych niż 30 minut. Nie wiem, nie wiem.
Cicho.
No już dwa filmy nam zwaliła.
To nie ja, to bandika. Zamknij się, to bandika, nie ja.
Reklamuję.
Wszystko na mnie zganiaj.
I jeszcze reklamuję programy.
Dzień dobry.
Co to było?
Reklama.
Dzień dobry.
Dobra, mam... Tak. Mam górę.
A ja kopę drewno.
Fajnie.
Ta. To jest interesujący odcinek.
A ja widzę węgiel.
Antfarm chyba będzie...
I kościaka.
Nie. Czekaj, my nagrywamy to 11. Ten film będzie 12 na YouTubie. Czyli 12 też będzie Antfarm. Tak? Czy nie?
Będzie.
To tak.
Będzie, nie wiem kiedy, ale będzie.
Ja mówię, że będzie 12. Ja ją zagonię tak, żeby było 12. Gdzie jesteś?
Grozisz mi.
Nie, ja ci tylko obiecuję to widzom. O. Gdzie ty jesteś?
A ja biję kościaka.
A ja widzę owce.
Weź przycisz te dźwięki z Minecrafta, bo ja je słyszę.
Pozdor, ja nie mam dźwięków. A mam.
No to lol! Ja to <laughs> słyszę. Czekaj, czekaj. Ja mam takie lagi w ogóle fajnie, 10 FPS-ów.
Mam dźwięki na zero z Minecrafta. Ledwo co słychać.
A ja je słyszałam.
To nieźle. To masz uszy, nie wiem, Batmana.
Mam jaskinię. Uuu.
Masz uszy Batmana. Gdzie ty jesteś?
Jakiego Batmana?
Nie wiem. Gdzie jesteś?
Czekaj. Chodź na 85, tak, 85X.
Czekaj. Mówię, czekaj. Mówię ci. A, i musimy sobie radzić bez żadnych komend, bo
Tak, nie będziemy cheatować. I Z276, szybko, czekam.
jeszcze nie skonfigurowaliśmy plików, znaczy pluginów.
Szybko!
No czekaj, zbieram wełnę.
Szybko po mnie coś zje.
Au, au, lag. Zbieram wełnę, tak?
Nie.
Tak, jeszcze tak.
Jak mnie coś zje, to będzie na ciebie, dobra?
No mnie pająk goni i się tego nie wstydzę. I owca mi ucieka po drzewach. No!
<laughs> Owca ci po drzewach ucieka.
No. No.
Ja widzę owcę, idę ją zabić. I creepera.
Ja już mam trzy. Gdzie ty jesteś? Jeszcze raz kordy podaj.
Teraz jestem w innych. X105 i Z272.
Pozdro, jestem na minusie X. O, dzień się robi. Kościak. Pieprz się. Pieprz się. Tak, pieprz. Au! Au! Nie dam ci się. Mam cię w dupie.
Uuu, dwie góry obok siebie, fajnie.
Fajnie. Tylko dlaczego jesteś jeszcze tak daleko?
Jestem zła, zrzuciłam owcę.
Lol.
Świnka, ty też spadaj.
A X ile? Znaczy Z?
261.
Pozdro.
Zaraz padnę. Fajnie, nie?
O, widzę te góry. Znaczy to jest jedno. O!
No to...
To ten, to umrzyj.
Nie.
Czy lepiej checkpointa najpierw zrobić, później umrzeć? Krowa. O fuck, zobaczyłem krowę i mnie zlagowało. Kminisz. Czy ty to...
Złe krowy.
No lol!
To krowa jest terrorystką, nie owca. Bo przez krowę ci zlagowało.
Omygy, stoję tak na lagu i patrzę na... O już. Lol, odlagowało się i krowa zniknęła.
Też tak miałam. Też tak miałam. O, widzę cię. Obserwuję cię na Optifine.
Cicho! Odlagowało się i krowa zniknęła. I się pojawiła później.
<laughs>
No.
O, fajnie, mojego psa słychać. Jej.
I moją krowę.
Masz krowę w domu?
No. Mam siostrę. Omygy.
Lol, mam jedno serduszko i zaraz zdechnę.
Wbili mi do pokoju pytać się, czy umyłem nogi.
<laughs>
<laughs> Nie, nie no, świruję, ale czy zamknąłem okno? Gdzie ty jesteś?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Tu.
Gdzie?
Boże.
Czemu się śmiejesz?
Niczego.
Umyłem. O, tu jesteś.
Krowa!
<laughs> Gdzie? O, krowa. Gin, ty terrorystko. O, spadła na sam dół.
To nie owce są terrorystkami, tylko krowy.
To co? Ej, ja mam pomysł, czekaj. Zrobimy tak, patrz, patrz. Taki myk zrobimy. Pyk. Pyk, pyk, pyk.
Co? Co, gdzie, jak?
Czekaj, czekaj.
Co ty robisz? Gdzie? Giń, krowo, ty, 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 ty.
O lol.
O, dobrze, że mamy bagna, bo na bagnach jest wciula drzew kauczukowych, więc...
Czego? Kauczukowy.
Kauczukowych drzew.
Chodź tu na tą górę. Zrobimy taki bajer.
Jestem przecież.
Chodź. Nie rób nic. Czekaj chwilę. Wsadź itemy swoje. Czekaj, ja wsadzę pierwszy swoje. To są moje, do dynia nie jest moje.
Dynie mi zniknęły, wiesz o tym?
Tak?
Aha.
Są w skrzynce przecież.
O, już się...
Dobra, to od dyni są twoje.
No. Wróciły.
Od dyni razem z dynią są twoje? Tak. Weź prawy na łóżko daj.
Oj, weź ogarnij, mówiłam, że żadne moje twoje chyba, tak?
Moje, nie. Kliknij prawy na łóżko. Au.
Ale to nie da mi checkpointa, no.
Da ci.
Nie.
Tak.
Nie.
Czekaj.
Czekaj, to sobie zapiszę, gdzie to jest. Tu.
A ja tu.
Góra. Tak, tak to nazwę. To jest dobre określenie tego miejsca. Na pewno.
Dobra, weź się zabij.
Co robisz?
Geronimo. Omygy, przeżyłem.
Czekaj, czekaj, ja ogarnij na chwilę, ja muszę zrobić cięcie. Też zrób, czekaj.
Po co? Dobra, zrobię cięcie, zaraz wracamy. Cześć, wróciliśmy.
Bo...
Po krótkiej...
O nie!
Co?
O nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Nie wierzę.
Co znów zrobię?
Czekaj.
Jest.
Nic nie zepsułam, tylko po prostu mam pod takim klawiszem pauzę, że...
Czy dać full screen?
Jest coś pod F9? Nie ma, dobrze. No to...
Nie wiem.
Dobra.
Ja klikam myszką pauzę.
Aha. Jest coś jednak. A, dobra, nieważne.
Full screen.
Widać było to, ale dobra, dobra, nieważne, nieważne. Dobra, co ja mam robić?
Nie wiem, weź sobie zrób kilof i kop. Chodź, dam ci kamień. W Tekkicie polega większość na tym, żeby kopać. Chodź tu, kamień ci dam.
Ciemno.
Masz. Zrób piec przy okazji.
Dobra, starczy, starczy.
Zrób piec przy okazji i mi też kilof. I miecz. Bo łopaty nie.
No to teraz to już nie starczy.
O lol. To nie rób pieca. Nie wiem, dzisiaj będzie kopiący odcinek.
No, jak pierwszy, no to kopiąc.
Będziemy 10 minut kopać. Już jest 10.
Tak.
minuta.
Lol.
Dobra, 15 niech będzie. A może... Nie, dobra, nieważne. Chciałem coś zasugerować, ale nie.
Czekaj, masz węgiel czy coś?
Nie, nie. Ale zrób drzewny. Drzewny.
Nie mam na piecyk.
Nie masz? To chodź, dam ci.
Fajnie, że zrobiłam 14 patyków.
<laughs> A i może zrobimy taki myk, że nie damy sobie pauzy. Kurwa.
A no w sumie może ten. Bo tak w ciemno jest do tego, to
No, wydobędziemy choć...
zdobędziemy jakiś węgiel i do was wrócimy.
Może nie chodzi mi o węgiel. Ale dobra, niech będzie to co pauza.
No.
3, 2, 1.
No.
Tu, chodź, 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 chodź. Chodź!
On się patrzy.
Chodź, chodź.
<laughs> Co to miało być?
Nie wiem. Kop.
Czekaj, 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 ja się kopię w tą stronę.
4.
Co masz?
4 diaksy.
Lol. Szczytowałaś.
Tak.
Ty skąd masz?
Wykopałam pewnie, nie?
Kurde, umarliśmy obydwoje, ja nie wiem, gdzie moje itemsy. Nieźle, co?
Ja już mam swoje itemy.
A ja moich nie mam. O, cze.
Nawet widzę, gdzie padłeś.
Nie ma to jak się zakoblować. <laughs>
No jak? Trzeba.
Szybko kobel, kobel, kobel. Zrób mi te ciągarki. To co się ciągnie sok z drzew. O, z sarki, nie ciągarki, lol.
No zdecyduj się.
No z sarki mi zrób. I ja idę, daj mi to, ja idę possać.
Czekaj.
No dawaj. Dawaj, dawaj.
Czekaj, bo mam jednego FPS-a.
Nieźle.
O Boże, no.
No. No przeczytaj.
Nie, zobacz, zobacz sobie.
No przeczytaj, nie mam czasu.
Nie.
No tak.
Fajnie, że mi neta rozłącza mi co chwilę i mi pisze, że nie mam połączenia z internetem.
Pozdro.
Będzie jak kolega się uczy. I on grozi mi, że mnie zabije.
Za co? Że cię uczy?
Fajnie. Tak. Nie, wiesz co, bo on uczył się pierwszy raz w życiu, no to musiałam sfotografować to, historyczne wydarzenie.
Pozdro.
Fajnie, że...
Cześć, witamy z powrotem.
Siema. Fajnie, że okno znowu było widać, ale to nie jest ważne.
Jakie okno?
No bo pod F9 jest okno, a ja wziąłem sobie, że pauza i stop to jest pod F9.
To nieźle, au.
Dobra. Zaprezentuję wam piękne diaksy. Znalazłam przed chwilą jej.
No nie przez taką chwilą. Bo umarliśmy parę razy.
Tak, ja raz. Ja raz i później jeszcze raz.
Dwa razy.
<laughs>
Ej, no nie ma żadnych gumowych drzew. What the fuck.
Czekaj. Ej, właśnie ten tekkit jest zbugowany, nie możemy treetapu zrobić w ogóle. No. On znika. Ja wam dam dowód rzeczowy, proszę bardzo.
Ej, źle...
Już.
O fuck.
Co? No widzicie, było i zniknęło, to jest dziwne. O, no, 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 no nie mogę.
Ale nie, słuchaj mnie.
Nie da się.
Słuchaj mnie.
Co?
My byliśmy w kopalni, tak?
Tak.
I nie spotkaliśmy żadnego kopera, a kopera jest od zajebania zawsze w kopalniach. Ani żadnego uranu, ani nic, co też się zdarza często. Chyba źle jest wgrany ten tekkit.
Nie, no. Boże.
Ej, no, jakby na to patrzeć, to jeszcze żadnego z tych modów nie spotkaliśmy.
Nie działajmy mnie.
Nic.
Tylko, że jest muzyka w tle, to jeszcze.
I dźwięki, i ptaki ćwierkają.
Jeszcze, no to mówię, że o dźwięki mi chodziło ogólnie.
No to ja pierdzielę, wracam do domu. Na jutro, ja już jutro, na jutro wgram.
Ej, to co z tym odcinkiem robimy? Musimy wrzucić.
No wrzucamy.
To może, nie wiem, nazwę to, że to jest taki prolog, powiedzmy.
To już...
Dam, że to jest zerowy odcinek.
Lol. Dobrze, damy prolog.
Bo trzeba coś z serwem naprawić, bo kurde, nie wiem, co się z tym stało.
No to kończmy już ten odcinek. W takim razie nie ma co dalej nagrywać, jak lol. Nic nie ma z tych modów.
Dobra.
To czekaj, dojdę do ciebie.
Jeśli nie, to wtedy odcinek będzie usunięty najwyżej. Jeśli chcecie się coś dowiedzieć o serii, no to już zapraszam na fanpage'a na Facebooku. Link będziecie mieli w opisie, zamknij się! Fajnie. Pies mi wchodzi, kurde, w słowo. Nice. Dobra.
W
To no. Powiedz cześć.
moim opisie też będzie link do w moim opisie też będzie link do fanpage'a Oliwii.
<laughs> Co?
Mam tam admina. Chyba.
<laughs>
<laughs> Jutro...
Dobra.
Lol, widziałem, jutro będzie ten.
Dobra.
Oliwia nie idzie do szkoły, to nagramy rano.
Cicho.
Dlaczego?
Cicho.
Niech wiedzą, niech ci spamują od rana.
<laughs> Cicho. Tak, tak, poświęcam się dla widzów i jest nagrywam, jak jestem chory.
Oliwia w ogóle jest chora. Zawału dostała prawie.
Tak, zawało.
No, współczujmy jej wszyscy. Minutą ciszy.
<laughs> Unsub.
Lol. Dobra, czekaj, już dochodzę.
No, to szybko.
Dochodzę. Dochodzę, jest przyjemnie, dochodzę. Idę, już jest. No dochodzę, au, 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 już dochodzę. No co laga? Kurwa, jestem na złej górze.
Gdzie ty jesteś?
Czaisz to?
LOL! Weź, bo ja tutaj się...
Ej, na jakiej...
Gdzie ty jesteś? Czekaj.
Fuck, jestem na złej górze. Oh my gosh.
Sorry za psa w tle, ale dam muzyczkę w tle, więc nie powinno było jej słychać.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Dobra, to ja kończę na innej górze, Oliwię na innej.
Dobra.
To do widzenia.
No to cześć.
Cześć.
No, to komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.
Strzała.